Mamo, no serio, nie mam ochoty. Zresztą ta książka, przecież to nawet nie jest dla chłopców. Julianku, no co to znaczy, że nie dla chłopców? To nie ma znaczenia, musisz się uczyć czytać. Ale mama, to jest książka dla dziewczynek o jakichś księżniczkach i wróżkach i jednorożcach. Nie chcę tego wiedzieć, czytać i poza tym do szkoły jeszcze trochę zostało. O, co wy tutaj robicie? Czytacie Co? To miałby Julian czytać o księżniczkach? No to chyba trochę przesada, Klaudia, co? Spoko, Julian, mi też by się nie chciało. No co wy, przestańcie. Poza tym ty też, Martin, to jest po prostu książka z prostym tekstem, no taka jak Julian mógłby przeczytać. Co to za różnica o czym? Mamo, to jest bardzo duża różnica. Nie będę czytał o żadnych księżniczkach, wróżkach i jednorożcach. Daj mi spokój, będę czytał coś innego, jak przyjdzie czas. A tymczasem idę do siebie. Także możemy potem wznowić to czytanie, ale może z jakąś lepszą książką, mamo. Dobrze? Będziesz miała czas, żeby wybrać coś lepszego. Kochanie, ale ja naprawdę muszę przyznać rację naszemu synkowi. Przecież dlaczego każesz mu czytać książkę o księżniczkach? No daj spokój, to dla dziewczyn. No dobrze, już dobrze, pewnie masz rację. Możesz znaleźć zatem lepszą książkę dla naszego syna. Powodzenia. O, ale się zmęczyłem. Czytaniem i walką o to, żeby tego nie czytać, badziewia tego. Muszę pograć w Minecrafta dla wyluzowania się. Ale gdzie jest oczywiście mój tablet? No, nigdy go nie ma, jak go potrzebuję.
O ja, to co to jest? Widziałaś to?
O wow, no.
Tego czegoś nie widziałam nigdy w życiu.
Też nie. No, co wy znowu robicie z moim tabletem? Możecie mi go oddać? Nie bierzecie go bez pytania. Co prawda jest dla wszystkich, ale on jest mój. Jeśli jest u mnie w pokoju, to jest mój.
O, ale ekstra. Widziałeś to, Julian?
Co wy tu oglądacie?
Widziałeś, ale ogromne.
Ej, no co ty robisz? Oglądałyśmy sobie właśnie wyzwanie. Co wyzwanie?
No, dawaj mi, oddawaj ten tablet.
Ała, no przecież czy ty naprawdę mnie ugryzłaś? Przecież nie potrzebujemy psa, mamy młodszą siostrę, o, Ema. Dobra, dobra, niech zostanie już ten tablet z naszym domowym pieskiem.
No i dobrze, w takim razie my wracamy do oglądania naszego wyzwania z jedzenia prawdziwego i nieprawdziwego jedzenia, a ty spadaj.
Co spadaj? Co wy oglądacie? Ja też chcę oglądać. Ej, ej, a to nie jest o zabawkach squishy? A wiedziałyście, że mama załatwiła ostatnio kilka takich zabawek, he? Serio? A ja nic nie widziałam. Gdzie one są?
Naprawdę? To co, może je wykorzystamy, zrobimy nasz własny challenge, co? Przynieś je, Julian, przynieś.
Okej, dobra, no to możemy zrobić taki challenge, ale ten, kto przegra, dostaje naprawdę straszną karę. I to będziesz ty, bo ugryzłaś mnie w nogę.
Ekstra, no to czekamy.
Wow, normalne jedzenie przeciwko squishy. No dobra, no to co ja tutaj mam? Gdzie one były, te obrzydliwe lody? Julian, co ty znowu robisz w tej lodówce? Możesz z niej wyjść, dopiero co jadłeś śniadanie. Mamo, no wiesz co, a zresztą powiem prawdę, chcieliśmy zrobić sobie taki challenge, wyzwanie z jedzenia prawdziwego i nieprawdziwego jedzenia, tego squishy, wiesz. No i chciałem pozbierać wszystko, co potrzebne. Co? Squishy i jedzenie nieprawdziwe, prawdziwe? Nic nie rozumiem. A mogę wziąć w tym udział? Co? No. No ja wiedziałem, żeby nie mówić prawdy. No dobra, mamo, możesz, jasne, no ale musisz mi pomóc przygotowywać wszystko, co jest potrzebne. I nie zadawaj pytań. Challenge squishy, ja nic z tego nie rozumiem, ale chciałabym zrozumieć, czy to ma wspólnego coś z YouTube'em? <laughs> Chorety, ciekawe Emma, jakie będziemy miały squishy toys, co nie?
Może na przykład rabarbar albo ziemniaki. <laughs>
Hej dzieciaki, jestem pierwszym waszym widzem w dzisiejszym challenge'u. Cokolwiek to znaczy, co mama? Co? Kim jesteś? Ale my się tutaj bawimy.
Do tego nie trzeba widzów.
A ja wam nic nie będę przeszkadzać. Podobno robicie wyzwanie jedzenie zwykłego i squishy jedzenia. Cokolwiek to znaczy, powodzenia. <laughs> Okej, no to słuchajcie, mama będzie to oglądać, ale słuchajcie, jesteście już gotowe w takim razie? Mogę przynosić jedzenie? Obróćcie się i zaraz zaczynamy.
Okej, już nie patrzymy.
Dobra, Julian, możesz przynosić. Ale dlaczego wy się obracacie? Co to, nie możecie patrzeć na to, co jecie? Nic nie rozumiem. <laughs>
Oj, mama, no musimy się obrócić, żeby nie wiedzieć, co dostajemy.
Właśnie, mamo, to ma być niespodzianka, mamy się zaskoczyć.
Tak, tak. Julian przynosi squishy i normalne jedzenie i potem się obracamy.
Właśnie, mamo, cii. To zaczynamy. Julian, ale po co ci ten wielki arbuz? No mamo, przecież nie można mówić. A, rozumiem, nie miałam nic mówić. Przepraszam, już buzia na chłodkę nic nie mówię. <laughs> Ja nie mogę, mama, ty nic nie mów. No, wiedziałem, że to się źle skończy. Przecież no, jaki ma być tutaj challenge, jak mama wszystko odkrywa wcześniej. No to co, zaczynamy? Julian, ale kto zje takie dwa arbuzy? Mamo, no przecież! No i ups, przepraszam, nie miałam mówić. <laughs> No i ekstra, mamo, świetnie, ty jak coś zrobisz, no przecież no wszystko zepsułaś. No dobra.
O, wow, ale arbuzy trafiły się mnie.
A ja dostałam plaster arbuza, ale duży, wow! <laughs> I to jest squishy, dostałam squishy, ekstra! O wow, ale ładny, jak pachnie, taki do duszenia.
A ja dostałam dwa arbuzy. Jak ja mam je teraz zjeść takie wielkie?
Kochanie, przecież ty pękniesz, nie możesz zjeść całych dwóch arbuzów i już tym bardziej nie w skórce, myszeczko. Zostaw te arbuziki, potem się nimi zajmiemy. <laughs> No ale mamo, miałaś się nie odzywać i poza tym jeśli chcesz oglądać, to nie możesz się wtrącać. To jest nasza zabawa, to jest challenge, prawdziwy challenge jak na YouTubie. Ci starzy ludzie zawsze się wtrącają. Dobra, Julian, już się nie denerwuj. To co, jaka jest kolejna runda? Możemy zacząć? Jestem super podekscytowana. No dobra, dobra, zacznijmy już. Zaraz zobaczycie, będzie dużo więcej fajnych rzeczy. Aha, no to co? Nie patrzcie. Dobra, no to w takim razie zaczynamy kolejną rundę. Skoro się odwróciłyście i ty, mama, nic nie mówisz, no to czas się odwrócić. Tylko pamiętajcie, wygrany jest jeden. No to odwróćcie się. O wow, ile bananów! Raz, dwa, trzy, cztery. Wow, to jest cała kiść!
Ja też mam dużo, tylko że moje są mięciutkie, można z nich zrobić poduszeczki, mogę je potem tak wykorzystać.
Ema, ale to nie są poduszeczki. Zresztą dziewczyny, to jest prawdziwe jedzenie. Prawdziwym jedzeniem nie wolno się bawić. No rety, no kto by pomyślał, żeby tak obnosić się z jedzeniem? Oj, mamo, no proszę cię, miałaś nic nie mówić, daj nam się bawić. No to jest prawdziwy, poważny challenge. Tak, Ema, możesz tego używać jako poduszki, jak tylko mama ci pozwoli.
Ale mięciutkie, będę na nich spała codziennie, najlepsze poduszeczki.
No dobra, no to co, możemy przechodzić do kolejnej rundy? Jesteście gotowe? Musicie się znowu odwrócić. I pamiętajcie, pamiętajcie, ten kto przegra będzie miał straszną karę. Ale Julian, przyniosłeś te kiełbaski, położyłeś się na dywanie, no jak to? O, mamo, no przecież mówiłam ci, żebyś nie zdradzała nic, przecież to jest challenge, wyzwanie, no nie mogę wiedzieć, co jest na dywanie. To koniec, musisz opuścić nasz turniej. Mamo, zepsułaś całe wyzwanie.
Właśnie, już wszystko wiemy, co było tam na talerzu.
Ojej, dobrze, przepraszam was, dzieciaki, ja zupełnie nic z tego waszego challenge'u nie rozumiem. No dobra, wreszcie poszła sobie. No to co? No to skoro już wiecie, co i tak jest na talerzu, ale no dobra, nieważne, możecie się odwrócić.
Wow, dostałam hot doga, moje ulubione jedzenie.
Wow!
Ale wygląda pycha.
O, rety, ja nie mogę zjeść mojego, ale zobaczcie, jaki mięciutki. Z tego totalnie można zrobić paduchę. Ha, albo sofę. No dobra, rób sobie co chcesz. To co, możemy przechodzić do kolejnej rundy? Jesteście gotowe? Hania, ty prowadzisz, jeśli chodzi o squishy. No dobra, to teraz czeka na was coś największego w tym turnieju. Odwróćcie się.
No i co to ma być? Jaki wielki tort!
Wow, a to jest mój prawdziwy? Kto ma prawdziwy?
Ja chyba mam prawdziwy i zdmuchnę te wszystkie świeczki. To czy to moje urodziny? To moje urodziny? A, chyba nie.
Wow, ale wielki kawałek tortu. Mogę to zjeść? Nie, skąd ty w ogóle wziąłeś taki wielki squishy? No nie widziałaś, bo to jest totalna nowość. Widziałem to, znaczy kupiłem to w sklepie, tym nowym w centrum handlowym, zresztą nieistotne. No, w każdym razie Hania prowadzisz, ty już miałaś 3 squishy, a Emma miała mniej, więc na razie przegrywa. Ha, ha, ha. Wiecie, co to znaczy? O ja, ale fajne te squishy. Ta zabawka jest taka ekstra i mięciutka i pięknie pachnie truskawkami.
No dobra, no to jestem gotowa. Mogę już to zjadać. Może mi ktoś przytrzymać talerz, bo jestem trochę za mała na ten wielki tort.
No to może potem, Emma, co? Teraz czas na rozwiązanie tego challenge'u. Ej, co to, Julian?
A co ja tutaj mam? Czy to winogrona?
Ale super, że mam loda, tylko że co to jest za lód winogronowy, czy jakiś inny? Nie mam pojęcia.
Ja bym chyba chciała sobie zrobić z tych winogron paputki. Pożyczę sobie od was sznurek i zrobię budki. <laughs>
Tak, tak, Emma, możesz sobie zrobić co chcesz, ale wiecie co to znaczy? Teraz przyszedł czas na rozstrzygnięcie. Ty, Emma, miałaś mniej squishy toys, więc przegrałaś. Musisz zjeść teraz te lody, a to są ohydne lody. <laughs> Ha, to są lody taty, buraczkowe, podkradłem mu. No to to jest właśnie twoja kara za to, że mnie ugryzłeś w nogę.
Co? Ja nie chcę zjadać takich lodów. O, chyba, ale straszna kara.
No, proszę bardzo, możesz się częstować, ja ich nie chcę. Fu, buraczkowe, ugh.
Ja tego nie chcę jeść, fuj.
Czy wy zjadłyście moje lody? Czy zdążyłem? Zdążyłem moje lody buraczkowe. Mogę je z powrotem? Nikt tego, tato, nie chce jeść, ochyda.
Właśnie, obrzydlistwo. To chyba mój najgorszy dzień w życiu. Nienawidzę buraczków i jeszcze muszę zjeść takie lody, fu.
Dobra, Emma, wiesz co, namyśliłem się, to chyba jest zbyt ciężka kara. Możesz je oddać tacie. Tato, możesz sobie zjeść te lody. Buraki.